Szanowni Państwo, od wielu miesięcy, żeby nie powiedzieć lat, Koalicja Obywatelska apeluje do rządzących o to, żeby zmienili swoje podejście do finansowania opieki zdrowotnej, ponieważ to, co się dzieje, ten sposób i organizacji, i finansowania doprowadzi do tragedii. Dzisiaj widzimy, jak ta tragedia właściwie dzieje się na naszych oczach. Cały czas Polska wydaje mniej niż 5% PKB na opiekę zdrowotną, co absolutnie odbiega od średniej europejskiej. Pochodną tego jest to, że NFZ od wielu lat nie przeszacowuje tak zwanych procedur medycznych, czyli koszty leczenia wzrosły w ciągu ostatnich lat o kilkadziesiąt procent, natomiast nakłady na opiekę i na procedury wzrosły o procent kilkanaście. To powoduje, że te nożyce między kosztami leczenia a finansowaniem leczenia rozchodzą się coraz bardziej. Szpitale zadłużają się na potęgę. W tej chwili już 97% szpitali jest zadłużonych. Końca tego nie widać i nic nie wskazuje na to, żeby przy budżecie na 2020 rok cokolwiek tutaj drgnęło. Chcę tylko przypomnieć, że minister Szumowski w jednym ze spotkań z samorządowcami obiecywał, że do końca 2019 roku dojdzie do przeszacowania procedur, czyli do zwiększenia finansowania poszczególnych sposobów leczenia. Tak się nie stało. Dzisiaj do każdej prawie procedury szpitale dopłacają, co powoduje ich olbrzymie zadłużenie. W skali kraju to już jest 14 miliardów złotych, a w szpitalach powiatowych ponad 2 miliardy. I to doprowadza do konkretnych skutków w całej Polsce.
Szanowni Państwo, ustawa wprowadzona przez PiS 1 października 2017 roku o sieci szpitali, która miała wprowadzić nowatorskie sposoby zarządzania szpitali sieciowych, pomóc w dostępności pacjenta, pomóc w płynności finansowej, przyniosła odwrotny skutek. Lawinowo rośnie zadłużenie szpitali. Przed wejściem ustawy było to około 95%, dziś wiemy, że jest to 97%, a w szpitalach zamykane są oddziały. W mieście Lublin w 4 szpitalach planuje się tak zwaną reorganizację, w tym w największym szpitalu przy Alei Kraśnickich, specjalistycznym szpitalu, gdzie oddziały, które cieszą się ogromnym uznaniem pacjentów, takie jak chirurgii piersi, leczący największe i najtrudniejsze nowotwory piersi, kardiologii, urologii, ortopedii, neurologii, są zamykane, lekarze są zwalniani, a pod osłoną gabinetów ordynatorzy mają przygotować listę osób do zwolnienia. Ograniczy to dostępność dla pacjentów, zmniejszy to ilość łóżek. Jeżeli rząd nie podejmie radykalnych kroków, aby dofinansować służbę zdrowia, aby oddłużyć szpitale, grozi nam Armagedon w służbie zdrowia.
Szanowni Państwo, wraz z panią poseł Krystyną Skowrońską reprezentujemy Podkarpacie. Na Podkarpaciu, jak w soczewce, skupiają się główne problemy służby zdrowia. Między innymi dlatego, że od 2013 roku szpitalami wojewódzkimi zarządza Urząd Marszałkowski zdominowany przez Prawo i Sprawiedliwość. Złe zarządzanie, niegospodarność to są rzeczy, które dzieją się w podkarpackich szpitalach i na to mamy dowody, ponieważ są raporty Najwyższej Izby Kontroli oraz Regionalnej Izby Obrachunkowej. W przypadku jednego ze szpitali poszło skierowanie do prokuratury o niegospodarność i nierzetelność. Stwierdzamy zupełny brak nadzoru i kontroli ze strony Urzędu Marszałkowskiego nad szpitalami wojewódzkimi. Dyrektorzy szkół, dyrektorzy szpitali nie respektują rozporządzenia ministra zdrowia w sprawie płac dla pielęgniarek. Zdarzają się przypadki mobbingu, a ostatnio na Podkarpaciu 3 działaczki związków zawodowych zostały zwolnione dyscyplinarnie z pracy przez swoich dyrektorów. Likwidowane są nie tylko oddziały, likwidowane są łóżka. Podam przykład mojego miasta Przemyśla. 4 lata temu w Przemyślu było 1100 łóżek obsługujących około 150 tysięcy mieszkańców Przemyśla i powiatu. W ciągu 4 lat w moim mieście ubyło 550 łóżek, a przecież połowa mieszkańców powiatu i miasta nie wyjechała nagle. Z tego miejsca apelujemy do ministra zdrowia, do konstytucyjnego ministra, aby wreszcie jako reprezentant rzeszy pacjentów postarał się o pieniądze. Skoro rząd stać na to, żeby wydać 2 miliardy na publiczną, tak zwaną publiczną telewizję, to chyba stać ich na to, żeby również 2 miliardy znaleźć dla polskiej służby zdrowia, która w tej chwili znajduje się w stanie totalnej zapaści.
Szanowni Państwo, przyjęte zapewnienie przez rząd Prawa i Sprawiedliwości dotyczące dojścia do finansowania 6% PKB w 2024 roku to jest fikcja. Dlaczego, że przyjęto takie rozwiązanie, że produkt krajowy brutto jest sprzed 2 lat w stosunku do wyliczenia danego roku. To jest okradanie albo niezgodne z deklaracją. W roku 2019 takim sposobem jest 15 miliardów złotych mniej pieniędzy na ochronę zdrowia, w 2020 kolejnych 15 miliardów złotych mniej. 20 listopada ubiegłego roku ukazał się wyrok Trybunału Konstytucyjnego wskazujący, że za wszelkiego rodzaju zobowiązania w zakresie świadczenia ochrony zdrowia odpowiada Skarb Państwa. W Narodowym Funduszu Zdrowia, czym się chwali minister, Mamy pieniądze pochodzące z naszych składek. To obywatele, a nie rząd dokłada i nie zrobił żadnego kroku, aby te środki zwiększyć. Dodatkowo daje na telewizję publiczną w postaci obligacji 2 miliardy złotych. Tym sposobem finansowania również wspiera naukę, przeznaczając w bieżącym roku powyżej 1 miliarda złotych. A należy pamiętać, że wydatki w ten sposób kreowane, o czym mówił minister Szumowski, to około 4,2 PKB, w porównaniu do tego, jak średnio w Europie, dwa razy większe wydatki na ochronę zdrowia. My apelujemy, żeby przy tym dużym rozbieżności, przy tym dużym zadłużeniu szpitali podjąć natychmiast decyzje związane z finansowaniem ochrony zdrowia w zakresie wypełnienia wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Na to mamy 18 miesięcy od listopada ubiegłego roku, a zatem czas przygotować się i krok po kroku zrobić dobre rozwiązania w zakresie ochrony zdrowia w interesie pacjentów. Przede wszystkim nasz apel dotyczy interesu pacjentów, skrócenia kolejek, zwiększenia nakładów na świadczenia zdrowotne, na to, żebyśmy mogli się leczyć. Wydatki na ochronę zdrowia są dwa razy większe w porównaniu do tego, co wydajemy na wojsko, ale te składki na ochronę zdrowia pochodzą z naszych pieniędzy. Nic nie dokłada budżet, a jeżeli dokłada, to drobne pieniądze.
Dziękujemy bardzo.
I chcemy powiedzieć, że działania związane między innymi z finansowaniem ochrony zdrowia, z likwidacją długów szpitali, z likwidacją sytuacji patologicznej, zmniejszania łóżek, czyli tak zwanej restrukturyzacji w związku z brakiem pieniędzy w Narodowym Funduszu Zdrowia, to będą nasze tematy. Chcemy dodatkowo powiedzieć, że nieszczere, nierzetelne i kłamliwe jest, że za program leków dla seniorów płaci rząd. Te wydatki w wysokości 800 milionów złotych zostały przeniesione do Funduszu Narodowego Funduszu Zdrowia i płacimy my, drodzy seniorzy, to z naszych wszystkich wspólnych wydatków, składek są finansowane w tym zakresie dla was leki. Rząd nie daje na ten cel nic. Dziękujemy bardzo.